Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest 63. odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. I ten odcinek jest szczególny, bo dzisiaj skończymy ostatecznie poziomy z gry swobodnej w epizodach. Poziomy fabularne. Czas na Skywalker Odrodzenie. Przepraszam bardzo, ale... A to jest do przejęcia? Bo to jest coś innego niż Venator. A co tu się dzieje? Dlaczego tak? Chwila, aż muszę zobaczyć statki, okręty flagowe. No nie, to jest taki po prostu statek, co mnie zaatakował. No dobra, okej, nie ma problemu. Słuchajcie, zostały nam tak naprawdę tylko dwa mini zestawy do zdobycia, bo w trzech poziomach zdobyłem wszystkie w Skywalker Odrodzenie, więc to jeszcze więcej wam powiem. W trzecim poziomie został jeden, dopiero w piątym tak naprawdę mamy coś do zrobienia, jeśli o to chodzi. A jeśli chodzi o wyzwania, zresztą patrzcie, jak to wygląda. Wszystkie części na 100%, z wyjątkiem Skywalker Odrodzenie, w którym brakuje nam 14% i 40 setnych, więc naprawdę kosmos. Słuchajcie, zostało nam ile? 6 wyzwań, to niewiele. W Teraz latają mamy jedno wyzwanie, a pewnie spokojnie mogliśmy zrobić to trzecie. Traf śmigacz gąsienicowy po oszołomieniu jego kierowcy pojemnikiem z prochem. No to zaraz. W C-3PO nie. Kupujemy plotkę. Ukończ poziom, unikając wykrycia. O matko, to będzie trudne akurat. I wyłącz reflektor UATT przy pomocy blastera. Okej. Być na tyle silnym. Znajdź drogę przez Gwiazdę Śmierci bez otwierania żadnych drzwi. No dobra. I bądźcie ze mną. Wykorzystaj otoczenie, aby pokonać szturmowców Sithów. Nie odnieś żadnych obrażeń od myśliwców TIE Sithów, jadąc na Orbaku. Okej. Czyli trochę jednak sobie tutaj spędzimy czasu. Bo są dosyć te wyzwania takie, powiedziałbym, trudne. Wymagają przejścia dużej, dużej, dużej takiej partii etapów po prostu. Ale spokojnie damy radę. Nawet te loadingi już dzisiaj zniosę.
We have to get to Ochi's ship.
Okej, użyliśmy prochu, oszołomiliśmy go. Teraz go trafmy. Mam nadzieję, że to o to chodzi.
Oh, they fly now.
They Fly now? They fly now!
Cicho. Ja nie mam czasu na was. Uporajmy się z nimi.
Another one down.
Okej, przyjeżdża następna partia.
Another speeder.
Kolejne śmigacze. Więc używamy tego. Okej, oszołomiłem go. A to chyba po prostu go wyeliminowałem. Okej. To jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurde. No coś nie mogę go tutaj. O, oszołomiłem go. No i to nie zadziałało. Trudne wyzwanie.
Calm down, 3PO. I'll get us out of
Jeszcze raz w takim razie rozpoczynamy poziom od nowa.
Doesn't fill me with as much confidence as you think, sir.
Dobra, musimy rozpocząć wyzwanie od nowa. Jak mi się uda, to się do was odezwę.
We have to get to Ochi's ship. Never underestimate speed.
No, teraz się udało.
No, they fly now.
They fly now? They fly now!
Udało się. Super. Mamy to. Wychodzimy. Opuszczamy poziom. Mamy 100% w teraz latają. Szybko poszło, nie? Też mi się tak wydaje. Dobra. Mamy wszystkie klocki. Elegancko. Możemy w takim razie udać się do kolejnego poziomu, czyli do jeszcze 5 wyzwań. Niesamowite. Tutaj będą akurat dwa. Czyli do C-3PO nie. Zachowaj dyskrecję mi się tak średnio podoba, ale jeśli zmienimy się w kogoś z najwyższego porządku, to w ogóle nie powinno być problemu. Zresztą zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że tę cutscenkę akurat będzie można pominąć.
Follow me. I know my way around. Kinda. It's been a while. The First Order are taking people out of their homes. Let's hope they haven't got to our droidsmith.
No patrzcie, jaki ładny duet.
Get to cover, but stay close. There are troopers nearby.
Open up!
Hana Winky Ujuma.
I don't understand what he's saying. Get him!
Ah, Novata. Misionta to First Order Thermo.
Those walkers are trouble. Stay out of their searchlights or they'll bring the whole of the First Order down on us.
A, trafiłem go w oko. Elegancko. To teraz tak. Tu mamy mini zestaw. Ostatni. Muszę się zmienić w zbieracza.
I can handle myself.
Super, bardzo się cieszę. Robimy tak. Wyrzucamy sieć.
I'm always coming across stuff like this on Jakku.
Porozmawiajmy z tym gonkiem. Nie mogę się dostać do domu swojego pana. Proszę, błagam, pomóż mi powrócić w te skromne progi. No dobra, to co my tu mamy? Jak się tu dostać? A. O nie, nie wyrzucaj mnie. Halo. Ha. Ha. Jest wyżej jakby opcja, żeby się dostać. Dobra, idziemy tędy. Tu nas nie było w ogóle nigdy. Uuu. Patrzcie, jak fajnie. Możemy sobie przejść gdzie chcemy. W dowolne miejsce, tak naprawdę. No dobra, ale mi nie o to chodzi. Mi chodzi o to, żeby się dostać do tego domu. Więc robimy tak. A, nie da się tu wskoczyć. To jest ciekawostka. Huh. Dobra, zmieńmy się w kogoś z jetpackiem. Może tym razem w Bobę.
Boba Fett, bounty hunter, jetpack mechanic, delivery man.
Okej. O, to jednak nie tak działa. No dobra, to nie wiem. Kurde, przecież logiczne, że musimy podnieść tego droida. No przecież ja pierniczę.
O, przepraszam. Nie chciałem. Przecież droidy można podnosić. No.
That gonk droid did it again. He's stealing from people all over town. Catch him, please.
Jezu, jaki plot twist. Tego się nie spodziewałem.
No one will take this from me. Not Snoke, not my father, nobody! This belongs to me.
Konkurencja nie śpi. Dziękuję bardzo. Idziemy w takim razie. TIE Dagger. O, fajnie. Patrzcie. Stworzony w tajemnicy na planecie Sithów Exegolu, ten nowy model myśliwca TIE był pilotowany wyłącznie przez Ostateczny Porządek oraz Wiecznych Sithów. Skrzydła TIE Daggera, znanego też skrzydła TIE DG, znanego też jako TIE Dagger, mają unikalny, przypominający sztylet kształt oraz czerwone elementy symbolizujące jego przynależność do Sithów. Okej. Fajnie. Mamy TIE Daggera. Otwieramy te drzwi.
You're looking for the girl? Yes, so are we. Unfortunately, we are yet to locate her.
Okej, idziemy tędy. Jako Kylo no nie będzie większego problemu z tym. Mam nadzieję.
Fine, I'll do it.
Tak chyba spoko. Wyszło spoko.
This is the place.
Come on, hurry up.
Udało się? Chyba tak. No i tym sposobem zrobiliśmy poziom C-3PO nie. Super. I mamy wszystkie klocki i wszystkie postacie. Okej. 734 klocki Kyber. Super. Lecimy do poziomu czwartego. No nie, znowu ten krążownik. On mi się tak tu będzie pojawiał teraz cały czas. Dajcie spokój. Dobra.
Trzy wyzwania nam zostały. Niesamowite. Być na tyle silnym, złota okazja. Znajdź drogę przez Gwiazdę Śmierci bez otwierania żadnych drzwi. Nie mam pojęcia, jak to zrobić, ale tak zrobimy. Ciekawe, czy dało się to zrobić w trybie fabularnym. Dobra, słuchajcie, zobaczymy się, jak pokonam Kylo. Okej.
Something is telling me to use this.
Are you all right back there? We have to get after him. I won't let him escape. There must be another way out of here. There you are. Let's keep moving.
No dobra, nie otwierajmy żadnych drzwi.
I can't make that jump.
Postaramy się. Postaramy się.
That crate should help.
Skończ gadać w końcu, bo ja chcę coś powiedzieć. I co, udało się?
<sighs> It was a little too good to be true.
A, ale musimy się tutaj dostać jako BB. I już tutaj damy radę.
Think you can fit up there? Maybe you'll find something to help us across. You found anything that'll help us? How many of those things are left? Whatever you're doing is working!
Okej. Zmieńmy się w Rey. No, super, tylko żeby to jeszcze działało, nie? W sensie...
Was that the fourth?
O, właśnie.
I best watch my step.
I teraz skok. I patrzcie, tam potrzebujemy łowcy nagród. Nie mieliśmy go wcześniej.
We did it! Well done, BB.
The hunt is on.
Zaczepiamy hak. I znalazłem drogę przez Gwiazdę Śmierci bez otwierania żadnych drzwi.
Closer than you think.
Okej, fajnie. A mogę do ciebie strzelić, czy tak nie bardzo? Wow, to działa. O, gołymi rękami cię załatwię, koleś. Dobra, starczy tego. Wychodzimy z tego poziomu. Czas na ostatni poziom. Rewelacja. Tak szybko idzie, że to jest hit. Nie spodziewałem się, że w tak krótkim czasie zrobimy już 3 poziomy. No i patrzcie. Złota okazja. Tak jest. Mini zestawy mamy. No, to teraz jeszcze tylko Patrzcie, patrzcie, jak to wygląda. 93,20. Ostatni poziom, w którym mamy 66%, ale nie przejmujmy się tym. Najpierw pokonam rycerzy Ren, bo tam chyba nie ma żadnego mini zestawu ani wyzwania. Wyzwanie było, ale ich załatwiłem bez śmierci, więc widzimy się, jak ich załatwię jeszcze raz. No dobra, to postaram się teraz nie odnieść obrażeń.
Explosives on these Orbaks have to reach the tower, so stay close. Everyone look out! TIE fighter!
Tak jest, uwaga na te czerwone linie. To będzie nam łatwiej.
Keep those Orbaks away from enemy fire.
Staram się. Nie jest to proste, ale da się zrobić. Tak jest. Na razie uniknąłem obrażeń. No dobra, powiedzmy.
Ground troops!
To teraz wykorzystajmy otoczenie.
I've seen this kind of thing. We have to clear.
The hunt is on. One of the many benefits of being a changeling is
Finally, our first mission.
A, już widzę otoczenie.
bounty hunter always collecting their payment.
Muszę być łotrem. Okej, no to już.
Get ready to see a whole lot more red in the galaxy.
No i super, mamy wyzwanie drugie na 3.
Wait, you're supposed to be intimidated.
Świetnie. No. Tutaj myśliwiec, to spoko.
Here, I'll do it.
Zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj mamy mini zestaw. Zaraz pojedziemy na Orbaku, zaraz, tylko potrzebujemy mocy.
You know what I've come for.
No, ale aha, w dół muszę.
This is rightfully mine.
I co, 4 na 5? Nie, 3 na 5, 4 na 5, dobra. Drabina do sukcesu, tajemnice, fanfary, torbak przeszkód. Dobra. Zobaczmy, gdzie jest ostatni mini zestaw.
Gdzieś jest. Dobra. Unikamy obrażeń. To najważniejsze. No chyba się udało całkiem.
Fine, I'll do it.
Dobra.
This is beneath me.
I co teraz? Gdzie jest wieżyczka jeszcze? Nie wieżyczka, tylko gdzie jest mini zestaw? Tam jest panel dla złoli. Tam był mini zestaw. Czy to możliwe, żeby mini zestaw był w komnacie z Palpatinem? Jest to teoretycznie możliwe, dobra. Astromech, astromech, astromech. Pomijamy. No właśnie tak. Będzie jeszcze jedna jazda na Orbaku, czy niezbyt? Chyba będzie.
Here, I'll do it.
Okej. To już chyba wszystko. Tak jest! Wszystkie wyzwania! Treningu więcej nie potrzeba ci! Super. Jeszcze tylko mini zestaw bym poprosił i już w ogóle byłbym usatysfakcjonowany. Wszystkie wyzwania. Ja nie mogę. Normalnie rewelacja, dobra. Chwila, mapkę mi dajcie. No tu jest całe mnóstwo przestrzeni otwartej. Nieodkrytej przeze mnie w żaden sposób. I tak się zastanawiam, na czym to może polegać.
He's still a bit rusty.
Spokojnie. Dawać mi go. Kurde.
You have no idea how well I've been trained.
Dobra. Słuchajcie. Idziemy. Tu na górę, kurde, chyba nie ma co. Nie no, bardzo mnie to zastanawia. Gdzie tu może być jeszcze jeden mini zestaw. Powiem wam szczerze, przydałoby mi się to wiedzieć.
A wiecie co? Ja wyjdę teraz z poziomu i spróbujemy znaleźć go w komnacie z Palpatinem. Może tam będzie, bo w sumie to mi się nie udało wcześniej. A one lubią być tak za tronami na przykład, czy gdzieś. Ważne, że mamy wszystkie wyzwania. Ostrożny jak Orbak. No i ale bomba. Też te dwa. No i mamy dwa kolejne. Tu będzie Tantive 4, zresztą było napisane wcześniej. Matko, ile tutaj tych postaci było, co to ich nie odblokowaliśmy jeszcze. Dobra, wejdźmy sobie do tego poziomu faktycznie. Matko. Ostatni mini zestaw. Patrzcie, jak to wygląda. Oczywiście krążownik Republiki musiał przylecieć. Koleś, spadaj. Ja tutaj mam poziom do zrobienia. Matko. Niesamowite. No to tyle. Odpalamy i szukamy ostatniego mini zestawu. O proszę. Tego wcześniej nie widziałem. Czyli teraz używamy bohatera.
I can help.
Pomijamy to. A, to dlatego mini zestawu nie było na mapie, bo on jest dopiero teraz. I patrzcie.
Been a while since I've seen one of these.
O nagrodę się nie martw.
Ku uciesze hakera. Koniec. Mamy to. Wszystkie 100% na poziomach. To teraz może powiem coś niecoś o tych znajdźkach i o tym, jak były zaprojektowane. Otóż to zależy. Niektóre były całkiem udane i mądre i całkiem fajnie wkomponowane w poziomy. Niektóre były takie, powiedziałbym, zastanawiające. Aczkolwiek bardzo dużo rzeczy pominąłem w trybie fabularnym. Teraz jakbym nagrywał tryb fabularny, to już bym to sobie zaplanował lepiej. Tak, żeby jak najmniej czasu spędzić w tym trybie gry swobodnej. Zresztą dobrze wiecie, że ja tak robię w innych seriach, w których już wiem, o co chodzi. I wiem, jak wyglądają poziomy. Natomiast tutaj no nie miałem takiej możliwości, bo grę przechodzę pierwszy raz. Następnym razem, nie wiem, będę przechodził chyba LEGO Harry Potter lata 5-7, no to będę wiedział wszystko, tak? Krążownik Republiki pojawia się ostatni raz już dzisiaj. W tym miejscu zaczniemy sobie kolejny odcinek i polecimy sobie na Kachirho. Znaczy na Kashyyyk do Kachirho. Tylko sobie zerknijmy jeszcze na klasy, bo mamy 9 tych... To możemy droida defensywnego sobie właśnie. Aha, automat treningowy zapewni wsparcie podczas walki, atakując wrogów. To jak gram złoczyńcą, to to jest ten droid, co za mną chodzi. No, to wszystko jest jasne. Dobra. Dziękuję wam bardzo za uwagę, to była prawdziwa przyjemność. Zrobiliśmy 100% w poziomach, teraz czas już tylko na eksplorację galaktyki i tym się zajmiemy w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Ludzie, jak nam to szybko wyszło. Ja jestem z siebie dumny. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.